Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z szalonymi nagrodami za Division Rivals i do tego polecimy sobie z grubym pack openingiem, żebyście zobaczyli, co potrafialiśmy na naszym głównym koncie na PS5. I standardowo, jeśli chcecie więcej pack openingów, więcej szalonych jakichś rzeczy, to zostawiajcie łapeczkę do góry, klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem tam na dole, który się znajduje, żeby dostawać codziennie powiadomienia na filmach, no i żeby dostawać też powiadomienia na streamy, bo codziennie streamujemy tutaj na YouTubie plus minus o godzinie 19:00. Dodatkowo jutro pojawi się tak naprawdę pierwszy odcinek z Road to Glory. Pierwszy, ponieważ w poprzednim odcinku wydarzyło się coś, co Wam się nie spodobało zbyt mocno, dlatego też jutro pojawi się całkowicie nowy odcinek, w którym wszystko wytłumaczę. My sobie odbieramy pierw nagrody za Division Rivals i w takiej sytuacji, co my tutaj mamy? Mamy jedną rzadką paczkę za 50 tysięcy, dodatkowo 11 tysięcy coinsów. Tego nie wiem, czy weźmiemy. Tutaj mamy 22 tysiące coinsów i paczkę za 50 tysięcy, ale nie wymienną. I tutaj coś takiego, czyli to, no dobrze, bierzemy wymienną paczkę, my chcemy zaryzykować, my chcemy brać wszystko co najlepsze. My jesteśmy aktualnie w piątej lidze, mam nadzieję, że za tydzień już będziemy otwierać nagrody z pierwszej ligi albo jeszcze z jakiejś tam ligi, z ligi lepszej. W takiej sytuacji przechodzimy do naszego klubu i rozpoczynamy wielki pack opening. Zrobiliśmy sobie oczywiście ważne mecze, więc tych paczek też będzie dzisiaj więcej, a do tego po tych ważnych meczach i po nagrodach za Division Rivals zobaczycie najlepsze trafy z dnia środowego, tak jakby, jeśli chodzi, żeby też tutaj nie spamować odcinkami z tych pack openingów. Dobra, mamy walkout i od razu kto to jest? Paul Pogba! Let's go! Ależ początek! Cudownie! Ależ początek! No, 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 no! Nie wiem, jaka to dokładnie paczka była, ale no mi się to podoba! Mi się to bardzo podoba i ten Paul Pogba, on właśnie chyba tak stoi i czeka, aż wy zostawicie łapeczkę do góry i klikniecie przycisk subskrypcji, żeby zrobił się szary i żebyście sprawdzili też, czy macie wszystkie powiadomienia. No, no, no! Paul Pogba wjeżdża tutaj, że tak powiem, na Sikalafon. Znakomicie. To mi się podoba. To mi się podoba. Jaka to była paczka? To była paczka za 25 tysięcy, ok, czyli gdzieś tam moje oko dobrze dostrzegło, że to była paczka Premium Gold Players Pack. W ogóle chyba tą FIFA sobie zostawię taka, jaka jest. Nie będziemy próbować też załatwiać polskiego języka, tylko zostawimy sobie ten angielski, niech on sobie tutaj będzie. I FIFA 22 to będzie lekcja angielskiego wspólna nasza, wszyscy się nauczymy. I na przykład items to są 12 kart, 8 duplicate items to też jest 8 duplikatów i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ja sobie to wystawiam szybko na licytację i myślę, że Paul Pogba też pójdzie na sprzedaż. Oj, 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 no dobrze, mi się to podoba, widzowie. Posprzedawane, więc teraz możemy lecieć dalej, może teraz Prime, tak dalej, coś tam, Players Pack. Okej, tu nawet banerków nie będzie. Notabene te banerki, nazewnictwo banerków banerkami nie ma zbyt dużego sensu już w tej Fifie, no bo banerki są tak naprawdę zawsze, ale ta paczka też wcale nie jest taka zła. Diaby, Lenglet, fajnie. I do tego Hermoso, który pewnie też z 5, no może nie 5, ale spoko. Fajna paczka. Kolejna, Mixed Players Pack, czyli zmiksowana paczka. I tu też nie ma tych banerków, ale jest za to Sanchez. Sanchez, który ma statystyki, które powinny robić fajną robotę, a nie robią totalnej roboty i ta karta jest warta Quicksell, tak naprawdę. Bo zobaczcie, on ma 75 pace'a, 8 defa, 80 defa, Liga Angielska. I on naprawdę powinien fajnie cenowo wyglądać, a tak naprawdę możemy sobie go wystawić za 800. Small Rare Mixed Players Pack, dwie złote karty. Zobaczmy i tutaj też już nic więcej się nie wydarzyło. Ale jest Draxler. Pamiętam, jak Draxler kiedyś... A, to wszystko możemy sobie wysłać do klubu. No i moi kochani, paczka za 50 tysięcy. 3, 2, 1, go! Paczka za 50 tysięcy i zobaczmy, co tutaj. Najlepsza paczka teoretycznie. Okej, banerki są. Hiszpania, sam. Luis Alberto, 84. No on tu jakichś kokosów nam nie pozwoli zbyt mocno zarobić, ale może ktoś inny. Mukiele, no... Pickford, Perez. Okej, to też nie jest taka zła paczka. Ten Sanusi chyba coś tam chodził, z tego co pamiętam. No, po 800 końców. Więc tak wyglądały te nagrody. Ja i tak już jestem mega zadowolony, ale najlepsze przed nami, więc przenosimy się 2 dni wstecz. Tomasz Müller! Tomasz Müller, witamy serdecznie, pierwszy walkout. Ja będę sobie te minuty tych walkoutów zapisywał, wiecie? Bo jak no mamy 48 tysięcy FP-ków, to troszkę, kurczę, wydaje mi się, że może być przydatne pozapisywanie tego. Harry Kane! 90 Harry'ego Kane'a. Drugi walkoucik dzisiaj, widzowie. Jest dobrze, sypie. To to jest? Kevin De Bruyne, let's go! No, teraz kontynuuję, że tak powiem. Dzień dobry, witam serdecznie, Marco Verratti. 87.
Walkout. Hiszpania, CB? Laporte, witam serdecznie. Kolejny walkoucik. Znakomicie, super. Liga hiszpańska dzisiaj, w sensie angielska, mocno leci. Mamy Kane'a, De Bruyne, Laporte. Elegancko. Wow, znowu? Argentyna, ST? Kun Aguero! Kurde! No chciałbym się cieszyć, ale wiem, że ta karta jest troszeczkę nic nie warta. Ale fajnie, kolejny walkout dzisiaj, ej! Ale leci! Kurde, i tutaj powiem wam szczerze, właśnie taki walkout mi się mega podoba. Mi się turbo, turbo taki walkout podoba. O! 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 Let's go, baby! Świetnie, Theo Hernandez. W końcu Theo Hernandez, a nie 38 innych kart, które nie mają zbyt dużego sensu. Znakomicie, Hernandez. Powiem szczerze, że ja muszę te ceny sprawdzać. Bo tu nie ma sensu nie sprawdzać cen. Hummels! Walkout Hummelsa! Witamy serdecznie. Jest dużo walkoutów. Dużo takich walkoutów mało wartościowych, ale walkoutów. I to cieszy. Ok. Idziemy dalej. 48 tysięcy pointsów za nami. O! Rafael Varane, let's go! Tak jest! Ale nie umiałem przeczytać tego nazwiska, nie? Nie umiałem przeczytać tego nazwiska. Pół! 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 Pięknie, widzowie! Pięknie, widzowie! Let's go! Widzowie, duplikat. Mati Germański.
Mateusz Germański. 20 złotych. Gdzie moje fapę Gamoniu X widzisz, chciałem twoje 150K, a ze swoich 50K zrobiłem około 3 miliony Gullita, trafiłem tylko tego w Pampersie lol.
Manuel! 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 Woohoo! Pu, O kurde, jak złapał się za jaja, ty. Mati, dziękuję za dwie dyszki. Gdzie moje fanpage, Gamoniu, widzisz? Kurde, Gullita, też bym chciał Gullita. Ty, ale Manuel tutaj dobry, co? Dobrze dęsi. Widzowie. Manuel to mo, ej, nie powiecie, że nie ma. Szczerze, to ja... Mares! Witamy serdecznie! Mareza! Elegancko. 86, chociaż ta karta pewnie nie kosztuje zbyt wielu i majątku na nim nie zbijemy. No, ale spoko, fajnie, że jesteś. Fajnie, że wpadłeś, cieszę się.
Ci bije, dobrze je, kurwa nała.